No dzień dobry. Dzisiaj mała kontrola. osiemnastego maja ze szczepienia wiosennego. I tu pierwszy przykład. Jabłoń rajska szczepiona na jarzębinie. No nie dość, że się przyjęło, to jeszcze będzie kwitła. Tu mamy drugi szczep. Tak, no ten nie będzie miał kwiatków, ale już wyraźnie widać pierwsze listki, że wygląda to dobrze. O, na pewno macie też takie sytuacje na skraju działki. U mnie na skraju lasu sosnowego urosła sobie taka łyczka, czyli tak zwana mirabelka. No i cóż, okulizacja w sierpniu i już mamy dziesięciocentymetrowy pęd. Tą samą zaszczepiłem, którą mam, która się sprawdziła w tej okolicy, która nie przemarza, która owocuje co roku. W lipcu dojrzewa, jest bardzo, bardzo pyszna. Nieważne, że nie znam odmiany. Ważne, że będą piękne, soczyste owoce. I to z mojego zaszczepionego drzewka. Tylko nie mówcie, że nie umiecie. Tyle razy wam pokazywałem, tyle poradników wydałem. Także pora się nauczyć. Tu bardzo ciekawy przykład przy mojej wiekowej gruszce, która już nie wiem ile ma dziupli, która nie wiem już ile wydała pokoleń ptaków. No jest bardzo stara. Istnieje obawa, że w każdej chwili może pęknąć. I tu na odroście. I to wam polecam, jak macie stare swoje jabłonie, grusze, czereśnie, śliwki, sady takie, chcecie zachować te stare odmiany. One wypuszczają przy korzeniach, jak już drzewo mateczne bardzo źle się czuje, to wypuszcza odrosty. I na tych odrostach można sobie zaszczepić lub zaokulizować. Tu zaokulizowałem gruszkę. Tak, i teraz w razie wywrotu tej starej będę miał młode drzewko tej samej odmiany, zachowane dla potomności. Okulizowałem w sierpniu zeszłego roku. Przyrosty w tej chwili już mają ponad dwadzieścia centymetrów. O, tu pięknie przy malwie, na skarpie przy stawie. Posadziłem kiedyś lilaczka jakiegoś tam spod płotu. Dzikiego.
A że tu kwitną takie piękne lilie w stawie, kwiatów jest całe lato, a na wiosnę nie ma nic. Zaszczepiłem sobie piękną, żółtą odmianę lilaka. O, i teraz tak, tutaj jest fucha, panie Grzegorzu, bo tu odbiła podkładka. Tak to ją obrywamy. A tu już mamy dwuletni szczep w tej chwili, z zeszłego roku był zaszczepiony. Tak, urosła taka jedna łodyga, którą sarenka przycięła. I teraz lilaczek się mi rozkrzewił na kilka pędów. Może na przyszły, a na pewno za dwa lata będę miał pierwsze kwiaty. Takie, jakie mi się podobają. Wziąłem od znajomych kawałek lubki lilaka, który mi się podobał, zaszczepiłem i mam. Mam bardzo dużo jarzębin. Tu akurat już taka, co troszeczkę choruje. Posadziłem przy niej trzmielinkę, ale przy niej na odroście korzeniowym wypuściła nowa jarzębinka. I zaokulizowałem w lipcu zeszłego roku dwa oczka pigwy, bo pigwy nie mam żadnej, a jarzębin tysiąc. Wytnę tą jarzębinkę, dam światło i będę miał pigwę. No i ostatnie szczepienie eksperymentalne na czeremsze zrobiłem laurowiśni. Tu jest jedno oczko czy buddingiem. Tak, tu mamy drugie oczko. Tak. I tu mamy trzecie. No wygląda na to, że się powiedzie. By było fajne osiągnięcie, bo już taka gruba czeremcha. Jakby ta laurowiśnia zaczęła rosnąć i mieć ładnie na zimę listki i te białe kwiaty. Będzie cudnie. Tak, ja widzę, że wszyscy się niecierpliwią, nawet ślimaki. Już przyszły efekty zobaczyć. I to dużo ślimaków. No i czekamy dalej. Czekamy, pokażę jeszcze raz. I to było ostatnie szczepienie. Tu będę pokazywał, ale rozsadzanie bylin dopiero później będzie.